Witam serdecznie, moim gościem Krzysztof Grybel, Harii Usługi Budowlane.
Witam.
Wielkie gratulacje dla waszego zespołu, należą się wam naprawdę ukłony. Nie mieliście tak naprawdę tutaj szans na przeskoczenie żadnych rywali, ale honorowo wygrywacie w ostatnim pojedynku za trzy punkty. Krzysiu, opowiadaj, no gratulacje.
Tak, w końcu rozpędziliśmy się. Teraz e, jakby było więcej meczów, to już było z górki, no ale, ale cóż, fajnie, że wygraliśmy, co prawda ostatni, ale pierwszy mecz i to cieszy.
Czyli jest w tym taka prawda, że jeżeli się tutaj drużyna zbiera co tydzień, trenuje, ćwiczy, rozgrywa te spotkania, to i na koniec to zgrywanie, to zgranie też przychodzi.
Tak, no teraz parę razy poćwiczyliśmy razem, może nie w pełnym składzie, ale paru chłopaków przyjechało. No i o, oczywiście widać od razu efekty.
Nie chcę akurat jakoś tak naciągać, ale taką żywię nadzieję, może takie zwycięstwo da tutaj na tyle odwagi i chęci przede wszystkim Harii, że pokuszą się o grę w Orliku.
Zobaczymy, rozmawiamy z chłopakami. To kwestia, czy się pozbieramy w tyle osób, bo wiadomo, jak to ciężko jest, ciężko teraz o, o chłopaków, więc jeśli będzie nas na tylu, to myślę, że na pewno, na pewno się zjawimy.
Czekam na jakiś telefon. Co powiesz dzisiaj o zespole drużyny przeciwnej?
No grali, grali bardzo dobrze, pressingiem wysoko. Sprawili dużo problemów, ale udało się dzisiaj jednak, udało się być lepszymi o te dwie bramki.
Krzysiu, niż te wszystkie wyniki sportowe, myślę, że masz większy cel, o którym rozmawialiśmy w przerwie. Stoi tutaj koło ciebie twój syn Olek. Liczyliśmy, za sześć lat będzie mógł z tobą grać w jednej drużynie. Fajnie by było, prawda?
No mam, mam nadzieję, że kiedyś się to uda.
Sześć lat, wytrzymasz?
E, ja na pewno.
Pewnie, że tak. Dziękuję za wywiad.
Dzięki wielkie.